Witam Państwa serdecznie. Dzień dobry. Jesteśmy w Lubani. Uwaga, to jest odmiana Gloster. Gloster, który w tym roku w naprawdę wielu sadach zakwitł na zielono. W związku z tym w wielu sadach jest w tej chwili szybko cięty drugi raz. Pierwsze cięcie było sekatorem, drugie piłą spalinową, bo może rzeczywiście to jest dobry czas, żeby się z tą odmianą w wielu przypadkach już pożegnać. Ale w tym przypadku proszę popatrzeć. 15 lat sad Gloster na podkładce P60, nawet tutaj odrost korzeniowy zakwitł. Czerwone listki, czerwone kwiaty. Proszę Państwa, co tu było robione w tym roku? Wszystko zgodnie z naszym programem odżywiania, czyli Karier Cynk jako pierwszy zabieg. W następnej kolejności był MAGIC P STAR 1,5 litra plus BOROGREEN 1 litr plus Nutrigreen 2 litry na hektar. Co później? Później przed przymrozkami był zastosowany Hascon M10 plus Algaren Twin. Tak jak my to zalecamy. To było ponad tydzień temu, natomiast 3 dni temu, przed kolejną falą przymrozków, sam Algaren, dawka 2,5 litra na hektar. No i dziś albo jutro będzie pewnie zrobiony teraz następny zabieg. Będzie znowu MAGIC P STAR, BOROGREEN i nie Nutrigreen, tylko pewnie już GREIT VG. Dlaczego Nutrigreena zamieniamy na GREIT VG? No bo po przymrozkach zalecamy Greata jako taką opcję łatwiej strawną, delikatniejszą, nie obciążającą tak bardzo rośliny. No i co? I kwitnie. A dlaczego jeszcze nie Nutrigreen o tej porze? Bo proszę Państwa, Nutrigreen może odstraszać pszczoły, a GREIT VG nie. Więc Nutrigreen w tym momencie powinien być już wyłączony. Kwitnie pięknie. Myślę, że wiele osób, które mają Glostera w tym roku, mogą takiego sadu pozazdrościć. Sad jest cięty mechanicznie. W zeszłym roku był cięty mechanicznie, były delikatnie robione jakieś ręczne poprawki. W tym roku też był cięty mechanicznie, nie było w tym roku żadnych poprawek. Więc od razu tłumaczę, żeby później ktoś w komentarzach nie mówił o zarośnięte, zaniedbane. Po prostu Będzie czas, to zrobimy te poprawki. A jak nie, no to w następnym sezonie będzie po prostu mocniejsze cięcie. No i już, nie ma się tym co przejmować. Gloster ma za zadanie przede wszystkim owocować niezawodnie. I dopóki tak jest, nie czepiajmy się drobiazgów. Proszę Państwa, to tak odnośnie tych zaleceń związanych z kwitnieniem. Natomiast co w momencie, kiedy już będą opadały płatki? Na ten temat porozmawiamy w następnym filmie, bo za chwileczkę ukaże się następny, ale w gruszkach. Gruszki zakończyły kwitnienie, w związku z tym tam będzie lepsze tło do pokazania tych zaleceń po kwitnieniu. Zapraszam.